Cześć, witajcie, to ja Krig, a to kolejny odcinek serii Zagrajmy w Battlefield Heroes. Tym razem będziemy grać na inwazji w głąb lądu, czyli słynny D-Day na wybrzeżach Normandii. Um, Okej. Kurna, nie to miejsce. Opuśćmy klapę. Czemu nie nabieramy wody? Ja chciałem utopić tę łódkę. Dobra. Będzie idealnie. Dobra, przeciwnicy są. Wszystko jest ładnie, świetnie. Chowamy się za kamień. Operacja Overlord. Uważ, operację Overlord uważam za rozpoczętą. Ale niecelna jest ta bazuka, ale na, za to na samoloty jest świetnie. Kurna, no, co nie dostaję. Będziemy do następnego punktu. Okej, udało nam się przedrzeć. Leczmy się trochę plasterkiem. Tak plasterkiem się leczyć podczas bitwy to takie trochę nierówne, ale jeśli leczymy się plasterkiem... Yy... O, daj wsiąść, bro! Okej. Jeśli leczymy się yy, po, po walce, to czemu nie? Nikomu to nie, zaszko- nie zaszkodzi. Już podszkoliłem się grą moim tym, już dobrze, znaczy nie wiem, czy dobrze w porównaniu do tych trzydziestek, co tam biegają, ale myślę, że dobrze już nim gram. Chwytakiem sobie wylosowałem kilka fajnych ulepszeń. Ojej. Po walce zawsze można się uleczyć. Kurna, nie strzelaj tu, ziomek. Ja tu robię, wchodzę im tymi. Okej. Czeka, czekamy. Niech mu... Nie ma laserku, nie ma. Mam nadzieję, że chociaż garstka z was skorzystała z mojego sposobu na chwytak i sobie trochę fajnych rzeczy złowiła, tak jak ja. Dobra, lecimy. O, nie, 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 nie. Kurczę, drugi. Aha, i pewnie sporo z was nie ogarnia tego Waruma, no. Normalnie w kulki sobie poleciało to yy, te całe Battlefield Heroes. Nic nie powiedzieli temu Warumie, żadnych informacji o nim nie dostarczyli, więc kilka moich domysłów, mm, takich prawdopodobnych, postaram się wam powiedzieć, żebyście może kojarzyli, o co tam mniej więcej chodzi.
Czekajcie, tylko się schowam, bo tak podczas bitwy to trochę niefajnie się. Okej, a więc... Ym, mamy to całe nasze pole Europy, prawda? Zajmujemy to nasze pole, dochodzimy na bitwę, z tym pewnie nikt z was raczej problemu nie miał. E, ale jeśli chodzi o te ludziki, te czołgi, pewnie większość z was nie, nie wie, o co chodzi. Znaczy, ja też nie wiem, ja się domyślam, co, to co jest najprawdopodobniejsze. I właśnie to wam teraz powiem. E, chodzi głównie o to, znaczy domyślam się, że chodzi głównie o to, że jeśli jest jeden ludzik, to mało osób jest zapisane w to miejsce do, do walki, żeby to było tak orientacyjnie, żebyś wiedział, który punkt naszej, naszego frontu jest słaby, gdzie trzeba wzmocnić takie rzeczy. Jeśli jest jeden ludzik, to jest słabo. Jeśli jest trzech, to już jest średnio, nie trzeba pomagać. A jeśli jest czołg, to jest dużo osób. Co, nawczy? O shit. O, za dużo ich było. A jeśli jest czołg, to bardzo dużo osób. No i to głównie o tyle o to chodzi. A jeśli skończymy naszą bitwę, nie wojnę, tylko bitwę, czyli że przejmiemy jakieś pole, to przechodzimy do zakładki nagród i odbieramy nasze W P, V P, czy jak to tam mówimy. Okej, ziomek. Mamy się, mamy się. Padłeś. Zostawiłem beczkę, może go uwali. Ach, tylko nie. Za dużo dostał, za dużo życia miał. O, ale wpadła asysta. Bardzo ładnie, przyzwoicie. Aha, jeśli chodzi o ten korzeń Arcusa, który dzisiejszego dnia jest na przecenie i na, pewnie sporo z was ma ochotę go kupić, ale nie zna jego statystyk, bo nigdzie ich nie znajdziecie, dosłownie nigdzie, sam szukałem. To jeśli nie zapomnę, to ja wam wkleję albo w opisie obrazek do jego statystyk, albo tutaj po prostu na filmie dam taki obrazek wklejony. I to i posta- powinno wam to pomóc. No bra. Jestem lepszy. Mało F P S-ów, ale jakoś sobie radzę, myślę, że... Mam nadzieję, że ściny na filmiku nie będzie i będzie wam się w miarę płynnie oglądało. Trzeba w końcu mojego drewniaczka sformatować, bo... Dobra, zespawnimy sobie czołg. Bo już prawie umierałem. Zaraz pewnie się pojawią hejterzy, o ma czołg na pilota, o to nikuje, plastruje. Przecież po to to jest, żeby tego używać. A tak nawiasem mówiąc, to nawet czołga nie kupowałem, tylko wylosował mi się, więc... Znaczy nie wylosował mi się, sobie go wylosowałem, chciałem zobaczyć, jak to działa. Miazga. A to ja kogoś innego przyjechałem. Patrzcie no. O M G, only tank nooba, już są hejterki takie. <laughs> Wiedziałem.
O, ale ta bazuka jest niecelna. Ale za to kocham ją za to, jak, jak działa na samoloty, bo to jest mistrzostwo po prostu. Dobra, przejmujemy ten punkt. Alianci przejmują wybrzeże Normandii. Państwo Osi nie ma nic tu do powiedzenia. Już cię mam, bracie, już jesteś taki martwy, dziękujemy. Wyle-, wyleczymy się kawałek po walce. No, okej, myślę, że wystarczy nam dziewięćdziesiąt dziewięć życia. Z-, zerknę na godzinkę, bo nikt nie chce oglądać godzinnego filmiku. Co? Co oni tak dostają? Boże, jakie obrażenia ja zadałem. Co to? Latający ten. Miazga. Nie wi-, nie widzę tych, a mia-, miazgi robię. To by się spodziewał. Tym razem mnie, bracie, nie odepchniesz. Już, już się będę ścigał do końca życia. Oj, bazuczka, nie fajnie. Bazukę będzie trzeba w stary, dobry sposób się pozbyć. Pięknie, pięknie. Pan Kriga. A. Śmieszni są tacy ludzie. Wyzywają wszystkich od hakerów, a nawet nie wiedzą pewnie, jak działają taki, więc... Leżysz. Pomóc naszemu? Okej, pomogliśmy. dziewięć życia, ale zawsze pomogliśmy. Wylosowałem sobie to ulepsz... Znaczy nie wylosowałem. Kupiłem za V P mm, to najsłabsze modyfikacje do broni i o dziwo wylosowało mi srebrny strzał alternatywny z granatami, więc nie mogę narzekać. No, ładnie nam poszło. dziewiętnaście trzy, no nie jest źle. Nie mam co narzekać. Jeszcze na tylu F P S-ach grać to. Opa, beczka. Wybuchające beczki. No i nie wyszło. Tym razem nas pokonali. Man, chill.
O i zaraz, do, zaraz nam... Chciałeś nas, kolego, się pozbyć samolotem? O, ale udało ci się nas pozbyć laserkiem, czy, czy co ty tam masz? O, fajne jest to właśnie, ten rzut tym baniakiem z, z benzyną. Bardzo dobre to jest, ten czołgi miażdży. Mother Cukier. <laughs> Fajnie. Zabiłeś. No problem, bro. Tylko że samolotem tam odczuwam trochę tę małą ilość F P S-u. No myślę, że to nie jest aż taki problem dla was. I nie. I mimo wszystko, że wam się spodoba. O shit. Pozbyć się chociaż tego. Dobra, działka się chociaż pozbyliśmy. Major pierwszy. No. No i wygraliśmy, dziękuję. Alianci wygrali. Normandia dosyć szybko zos-, wybrzeża Normandii, sorki, dosyć szybko została odbit-, zostały odbite. O. Yy, tutaj, nie wiem, wszyscy teraz macie pewnie, ale tutaj mamy nasze ten, gwiazdki, to to wszystko każdy ogarnia. Tu o czołg, że dużo nas jest przeciwko jednemu ludzikowi, czyli bardzo mało jest przeciwników. Dlatego f-, tak szybko front nam się tutaj przesuwa. Mam nadzieję, że wygramy już. Z tego co grałem, to trzy ataki wygrali Royale, a tylko jeden, nawet nie wiem czy, czy w ogóle jakiś wygrali, ale chyba jeden wygrali Nationalsi. Nie no, skoro się już mapa zmienia, to ja się z wami pożegnam. Więc do zobaczenia, zachęcam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i tak dalej. I tak dalej kolejnych odcinków. Do zobaczenia wszystkim, cześć.